W pociągu Pobrzeże, I C Pobrzeże, Łódź Fabryczna, Kołobrzeg. Prabuty to y, trzeba założyć buty, żeby tu wysiadać.
Dwa prawe.
Dwa prawe. Palcik też patrzy. Aha. Czyli dwa prawe buty, żeby tu wysiadać. Tam było kiedyś w pociągu, jak jechałam, yy, spałam, już to opowiadam. I pani sobie położyła buty.
To przodek butów, prabuty.
A przodek butów. <laughs> Ale znaczy przodek, przód chyba.
Nie, ale że jak, jak jest prababcia, to jest prabuty. To...
Aha. A to takie może chodaki starodawne, takie drewniane, tak?
Mm.
A widzi pan? O, jak z pasażerami się jeździ. Prabuty, czyli to... A może trzeba było poszukać, jak wyglądają takie prabuty w internecie. Prabuty. A i nie dokończyłam, że ta babka, co tutaj siedziała, sobie, bo to taka moda jest, że się ściąga buty. I zostawia buty, zasnęła i ktoś wysiadł w tych butach. Później ta pani <laughs> nie widziała pani butów, a ja się rozbudziłam, mówię, nic nie wiem. I ona po prostu nie miała, bo ja zawsze klapki noszę. Już tak się boję, że jakby ktoś wysiadł w moich butach, mam klapki. I no ale ona nie była, nie miała klapek i musiała wysiadać na boso. No.
Szanowni Państwo, następne zatrzymanie pociągu na stacji Malbork.
Wyszukujemy z pasażerami w pociągu, co oznaczają nazwy miast, prabuty. Co oznaczają gumofilce?
Tak.
Gumofilce, buty męskie na sprzedaż, prabuty. Sportowe buty damskie, prabuty w kategorii obuwie sportowe, bym powiedziała. Buty robocze, prabuty. <laughs> Odzież robocza i B H P można znaleźć, jak się wpisze prabuty. Co można? Buty zamszowe. Prabuty znaczy y, buty zamszowe, y, y, co tam? Buty do biegania, botki damskie, buty dziecięce, prabuty, obuwie dla dzieci, tajemnicze nazwy miejscowości, prabuty, buty robocze myśliwskie, o, obuwie motocyklowe. <laughs> Prabuty to dziadek butów futbolowych. Wielcy piłkarze lat pięćdziesiątych nosili prabuty.
Dziadek butów futbolowych. I prabuty to buty futbolowe, buty ciężkie z twardej skóry, ważące blisko pół kilograma. W... <laughs> Wyglądem przypominały poniek- poniekąd łyżwy, gdyż sięgały powyżej kostki.
Inaczej olbrzym.
Tak. Tylko że malu... O, tak, że to niby olbrzym, a i buty duże, nie? Też. A malutkie miasteczko, tak, że nazwa miasteczka Prabuty powinno być duża, a jest malutkie, nie? Takie na, na odwrót. A jak ja wzięłam Prabuty, to mi się wyświetliło, że e, śmieszne, dziwne, śmieszne, śmieszne nazwy miast w Polsce i mi się tutaj pokazało e, na przykład Żyglinów, wieś po, pod Częstochową, austriacka miejscowość Fucking. Nie, nie będę po angielsku mówić. Koło Dąbrowy Górniczej Laski, koło y, innej tam miejscowości na Skale. Wyry jeszcze takie. Winiary, Zofio, Zofipole, o, Zofipole. Jeszcze pod Łodzią Wandalin i Budy wandalińskie. To fajne, co? Zło- Złotoryja to tak, tak. Lisie Jamy, o, też fajne. Zimna woda to już było. Szwecja, Ameryka.
Węgry.
Węgry, tak, Węgry, tak. Często jeździłam przez Węgry do Wrocławia. Bagdad też. Bagdad to bym się wybrała, bo to jest niedaleko stąd. Chlewiska też by się przydały, a jeszcze jest chlewiska i te oborniki też by się przydały. No właśnie. Czerwony folwark. Też, też folwark, bo ciekawy był. Prywatny. Gnaty Wieśniaty. <laughs> Nawet się pasażerowie śmieją. <laughs> Gnaty Wieśniaty, województwo mazowieckie, na północ, na południe od Ciechanowa. Gnaty Wieśniaty, no też ciekawe. A Grabie Polskie? Grochówka.
O, zjadłabym.
To niestety nie zje pani, bo tu w pociągu nie mamy wagonu takiego, co można zjeść. Jęczy dół. Możemy jechać, bo to jest ten pociąg, ale to z koło Szczecina to nie. A Kaczynos koło Malborka? Zaraz będzie po drodze, bo jesteśmy no niedaleko Malborka.
A kaczka ma nos?
<laughs> Właśnie nie wiem, dziurki ma od nosa. A łopatki polskie?
Lisi ogon, leśne odpadki.
Jak wierszyk.
Jadę sobie pociągiem. Jadę sobie pociągiem przez lasek. Widzę lisi ogon koło Bydgoszczy i łopatki polskie, łysobyki, a także leśne odpadki. Mokra lewa i mokra prawa jeszcze. Ale patrzę w lewo, w prawo, mokra prawa i mokra lewa. A niedaleko Nowe Laski i Mucharz. Szwaby jeszcze są. Tłuszcz, wieprz i Zgniłocha. A Zgniłocha obok Olsztyna. Kto mieszka, to wie. Zimna wódka to jest w Opolskim. To my w inną stronę całkiem. A złe mięso to my... <laughs> Złe mięso. Województwo pomorskie, czyli jedziemy dobrze. No i żebrak to pod Siedlcami. Południe, na południe od Siedlc Kurejwa mała, Kurejwa duża po drodze z Warszawy do Augustowa. To jeszcze w ogóle w inną stronę. Stolec to będzie już na końcu tej historyjki. To jest Dolnośląskie, ale też i łódzkie. Jajcowo można spotkać jadąc z Kołobrzegu do Bydgoszczy, więc na pewno będzie gdzieś po drodze Jajcowo. Zgniłe błoto w końcu było na końcu. Cyców koło Dorohuska. Też ciekawa miejscowość. I co dalej? Czy jeszcze pani coś zna?
Już chyba nie.
Sforne gacie. No to to... <laughs> To pani się śmieje, tak? Z czego? Wenecja też jest. Wenecja jest też. Moszna i Piekło.
Ale to można.
Piekło to śmieszne nazwy miejscowości w Polsce, które mogły obić wam się o uszy. Tak? Jest jednak dużo więcej zabawniejszych, yy, zabawniejszych yy, tych nazw lub nawet wprawiających w zakłopotanie.
Szanowni Państwo, zbliżamy się do stacji Malbork. Na stacji Malbork można przesiąść się do pociągu w kierunku stacji Olsztyn Główny, w kierunku stacji Kwidzyn. Podróżnych przesiadających się prosimy o zwracanie uwagi na informacje stacyjne.
A wie pani, jakie w zakłopotanie?
Osoby wysiadające prosimy o zabranie bagażu, rzeczy osobistych oraz zachowanie ostrożności.
To zaraz powiem. Tylko ta pani nie.
Dziękujemy za podróż z P K P Intercity. Życzymy udanego pobytu. Do zobaczenia.
Jakie wprawiające w zakłopotanie? Czyli tak jak tutaj jest Małachowo złych miejsc, bez nazwa, bez nazwa. Gdzie pani mieszka? Bez nazwy.
I co? Ale kot jakiś jest? Stary Bóg pomóż. Ale naprawdę. Gnaty wieśniaty, to już było wcześniej. Twarogi ruskie. Ale twarogi ruskie. Mamy nawet jednorożca. Najciekawsze miejscowości to jest Tworzymirki, Owsianka, Kozie Doły, Szkaradowo, Jelenie Rogi, Wińsko, Łosios, Łososiowice, Gruszeczka, Grzeszyn, Biały Kał, Warmontowice Sienkiewiczowskie. Następne Stary Bóg pomóż, dwanaście apostołów. <laughs> Tak, takie są, takie są miejscowości.
To lekcja religii.
Teolog Zapluskowęsy. Zapluskowęsy.
Jeszcze raz?
Zapluskowęsy.
Myślałam, że rzęsy.
Dobrze, dalej. Samoklęski. Krzywe kolano. Proste. Proste pani ma kolano, krzywe kolano, sforne gacie, ryte błota, bachor, suchorączek, warząchewka polska, grzeczna panna, miesiączkowo, skurgwy, srebrniki i dajmący. Nie, dajmąców nie ma. Dolne wymiary i górne wymiary. Tak, tak. Dolna grupa i górna grupa. Ciumcia, ciummania. Zgniło błoty, spoczynek, zgniłka, tu padły Ameryczka, Sahara. Samostrzel, szerokopas, lenie wielkie. Jajkowo, brzozowe błota, Rosochatka, Paryż, Wenecja. Dalej. Komarów osada. Wola Radziecka. Koło Młyna. Nielisz Cyców, Niemce zwane lubelskim miastem.
Samoklęski kolonia pierwsza. Samoklęski małe i duże. Uciekajka, łysołaje, pierwszaki, oszczywilk, pisklaki, kukuryki, stary bubel, koło wierzchy, zawitała, parafianka, paskudy, zagłoba, klątwy, bazarek, żulinki, wandalin, dominikanówka, orle gniazdo, drożdżak, żdżanne, kłopot, bojadła, podła góra, nietoperek, żółwin, szczaniec, szyba, zamęt. Bujny księże, Alfonsów, Janusz, przezwiska, tu mi daj okup, leśne odpadki, zgniłe błoto, to już mówiłam, pszczółki, jeże, źrebięta,
Szanowni Państwo, nastąpił zatrzymanie pociągu na stacji Tczew.
Tczew będzie, niedośpielin, mięsośnia, posmykowizna. <laughs> O, dużo jeszcze tego jest. Suchy gnat. Paczuszki duże, truskawka, grzybowo-kapuśnik. Czyli grzybowa kapuśniak powinno być. Flakowizna też. A, bo to zupy podzielone. Kadłub wolny jeszcze. Krowia góra. Żarówka, karkówka. No jest tego dużo. Koce schaby. Tutaj ktoś też pisał, że całe Podkarpacie, część Małopolskiego, Świętokrzyskiego, Lubelskiego. To właśnie to są te, te nazwy. Kosmomłoty, Pasikurowice jeszcze są na Dolnym Śląsku. A Spalona to też kiedyś byłam. To jest Spalona koło tam Kotliny Kłodzkiej. I to wszystko. Jeszcze są jakieś najdziwniejsze? Zgon jeszcze jest. <laughs> Miasto. No dużo tego jest. Coś śmieszne.